Dzień dobry Państwu. Będziemy kontynuowali wątek rakietowego ataku, w którym zginęła dwójka naszych rodaków. To tragiczne wydarzenie jest ważne także ze względów międzynarodowych. Zacznę może od tego, co w tej zawierusze medialnej w Polsce ucieka, to znaczy od tego, co prawdopodobnie było w ogóle atakowane. Zaraz przejdziemy do tego, czyja rakieta spadła w tamtym miejscu, natomiast zacznijmy może od tego, dlaczego w ogóle jakiekolwiek rakiety znajdowały się tak blisko polskiej granicy. Otóż tutaj mamy miarkę googlową, 42 km od Przybyszowa, gdzie rakiety spadły, do miejscowości Dobrotwór, w której znajduje się elektrownia. Jak doskonale wiemy, te przedwczorajsze zmasowane ataki na Ukrainę miały przede wszystkim na celu niszczenie infrastruktury energetycznej tego kraju, a ta konkretna elektrownia jest ważna przede wszystkim dlatego, że łączy ona systemy energetyczne Polski i Ukrainy. Tędy szły dostawy prądu z Ukrainy do Polski. Ukraina przed wojną i na początku wojny produkowała tej energii elektrycznej dużo, w dużej mierze dzięki elektrowniom jądrowym. Teraz być może Rosjanie chcieli uniemożliwić taki odwrotny kierunek dostaw energii, żeby system energetyczny Ukrainy wsparła Europa. Przejdźmy teraz do tego, co się w zasadzie wydarzyło. Wersja oficjalna władz Polski, władz amerykańskich jest taka, że jednak pomimo moich wczorajszych rozważań na ten temat, były to przeciwlotnicze rakiety S-300, prawdopodobnie wystrzelone przez Ukrainę. Ja wczoraj mówiłem Państwu o tym, że winny może być po prostu stary radziecki sprzęt i faktycznie jeśli ta sytuacja wyglądała w ten sposób, to znaczy jeśli była to rakieta S-300, to prawdopodobnie ona nie zadziałała w sposób prawidłowy przewidziany przez producenta, to znaczy tego typu rakiety, jeśli nie trafią cel w powietrzu, powinny dokonać samozniszczenia, zanim dotkną ziemi. Tak się nie zdarzyło i nie jest to pierwszy taki przypadek, jeśli chodzi o rakiety S-300. Zdarzyło się parę lat temu w Dagestanie, że także ona nie uległa samozniszczeniu i spadła na ziemię.
Prawdę mówiąc, moja robocza teoria brzmiała w ten sposób, że spadły na Polskę mimo wszystko rakiety rosyjskie, ale Zachód, żeby uniknąć eskalacji, przedstawia światu wersję, że była to broń przeciwlotnicza ukraińska, że był to zwyczajny wypadek przy pracy. Tej wersji mojej roboczej przeczą ustalenia Conflict Intelligence Team. Ruslan Lewijew, wczoraj założyciel tego projektu, mówił, że według oceny jego zespołu, według oceny zdjęć, faktycznie odłamki rakiety odpowiadają temu, co znamy z innych przypadków, kiedy rakiety S-300 spadały. Prawdę mówiąc, gdyby to była jakaś inna ekipa analityczna, prawdopodobnie bym nawet o tym nie wspominał, natomiast do Conflict Intelligence Team faktycznie mam zaufanie, bo od początku wojny są oni jednym z moich źródeł informacji i póki co nie zasłużyli sobie niczym na brak zaufania. Jak to wygląda jednak w wypowiedziach oficjalnych przedstawicieli państw, bo tak naprawdę nie to jest najważniejsze niestety w obecnej rzeczywistości, co tam naprawdę spadło. Najważniejsze jest to, co zdecydują w związku z tym przedstawiciele przede wszystkim państw NATO. Jeśli chodzi o Polskę, polski prezydent powiedział, że z informacji, które my i nasi sojusznicy posiadamy, to była rakieta S-300 wyprodukowana w Związku Radzieckim, stara rakieta i nie ma dowodów na to, żeby została wystrzelona przez Rosję. Jest bardzo prawdopodobne, że została wystrzelona przez ukraińską obronę powietrzną. Pentagon także stwierdził, że nie ma powodu, żeby nie dowierzać wersji polskiego śledztwa. Dosłownie tak stwierdził, że Polska prowadzi śledztwo w sposób profesjonalny i przemyślany. Stwierdził także, że ciągle zbierają informacje, jednak podobnie jak wiele innych państw, także Stany Zjednoczone, zresztą tutaj w oficjalnym raporcie od Białego Domu, czy statement to będzie, no powiedzmy wypowiedź Białego Domu, że finalnie za ten atak, niezależnie od tego, czyja to była rakieta, odpowiedzialna jest Rosja. Nie tylko Biały Dom tak stwierdził, stwierdził tak sekretarz generalny NATO Stoltenberg, stwierdził tak niemiecki kanclerz Olaf Scholz i prawdę mówiąc trudno się nie zgodzić z tego typu logiką.
Jeśli byśmy chcieli to sprowadzić do jakiejś uproszczonej metafory, to powiedziałbym, że jeśli człowiek został napadnięty na ulicy i użył do obrony gazu pieprzowego i przypadkiem ktoś postronny dostał tym gazem po oczach, to faktycznie winna w tej sytuacji jest nie ta strona, która się broniła, tylko ta, która atakowała. Jest to, wydaje się, dość jasne, zwłaszcza że mieliśmy do czynienia przedwczoraj ze zmasowanym atakiem, z jednym z bardziej intensywnych ataków rakietowych na Ukrainę ostatniego półrocza. Były znacznie poważniejsze ataki w pierwszych dniach wojny. Ostatnio 100 rakiet dziennie to już jest dla Rosji dużo. Tutaj było ich około 100. Niemniej jednak postawa, jaką zajmuje Ukraina wobec tych wydarzeń, także jest czymś, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Póki co prezydent Zelenski, który jest najbardziej, jak się wydaje, odpowiedzialną osobą, żeby na tego typu reakcje, na tego typu sytuacje reagować, przyjmuje postawę, byśmy powiedzieli, dość mocno wyczekującą. On powiedział tak: nie wątpię nawet w osobisty wieczorny meldunek dowódcy sił powietrznych dla naczelnego wodza Załużnego. Nie wątpię, że to nie był nasz pocisk, ani nie nasz rakietowy atak. Dla mnie to nie ma sensu im nie ufać, przeszedłem z nimi wojnę, rozmawiałem z wieloma przywódcami i mam proste stanowisko. Czy dałoby się w te procesy wciągnąć Ukrainę? To jest sprawiedliwe. Myślę, że mamy do tego prawo, podczas gdy śledztwo się nie zakończyło. Czy nie możemy poczekać z ogłoszeniem ostatecznych wniosków? Czyli póki co Zelenski nie przyznaje otwarcie, przynajmniej nie znalazłem takiej informacji, żeby otwarcie przyznawał, że to były ukraińskie rakiety, ale też dopuszcza do siebie taką możliwość, tylko chce, zanim do tego się w jakiś sposób przyzna, poznać wszystkie fakty. Wydaje się to faktycznie rozsądne, przy czym możemy faktycznie oczekiwać, że jeśli dojdzie do takich ostatecznych ustaleń, to strona ukraińska wyda odpowiednie oświadczenie. Oczywiście uważam, że nie ma większego sensu tworzyć pola konfliktu pomiędzy Polską i Ukrainą za tego typu incydent, bo tak samo jak podkreślał Biały Dom, ostatecznie winna tym wydarzeniom jest Rosja, a nie Ukraina. Warto powiedzieć, że na tę sytuację zareagowali też bardzo intensywnie ludzie udający komentatorów internetowych. Bardzo wyraźnie to widzę u siebie na kanale i mogę podejrzewać, że gdzieś indziej wygląda to bardzo podobnie.
Jeśli nawet sytuacja była czystym przypadkiem, a prawdopodobnie tak właśnie było, nie doszukiwałbym się tutaj jakichś celowych prowokacji, to jednak strona rosyjska bardzo intensywnie wykorzystuje tę sytuację po to, żeby świat skłócić. Donald Trump zresztą także podchwycił tę kremlowską narrację, nie pierwszy zresztą raz, pisząc, że skoro już Ukraina ostrzelała amerykańskich sojuszników, to może przestańmy ich zbroić. Ja bym raczej skupił się tutaj na tym, co napisali ukraińscy artylerzyści za polski traktor. Mam nadzieję, że to byli ukraińscy artylerzyści, bo zdjęcie pochodzi jednak z rosyjskiego kanału telegramowego, czy prorosyjskiego i to może być także pewien trolling, ponieważ jeśli to była ukraińska rakieta, to rosyjscy artylerzyści mogą się mścić za polski traktor. Tak właśnie wygląda mgła wojny. Nikt nie wie, kto mści się za polski traktor, ale wciąż wydaje się to ironiczne, przynajmniej, że tego typu napisy się pojawiły na pociskach artyleryjskich na froncie. Tutaj jeszcze dla Państwa sobie przygotowałem lepsze zdjęcie leju po wybuchu tej rakiety. Tutaj widzimy z tymi ludźmi lepiej skalę głębokości tego miejsca po eksplozji. Przypomnę, rakieta S-300 może przenosić ładunek no tak do 180 kg materiału wybuchowego. Co jeszcze jest istotne? To jest istotne, co te rakiety przedwczorajsze ukryły przed naszym wzrokiem, to znaczy mieliśmy do czynienia faktycznie z bezprecedensową sytuacją, kiedy w wyniku bezpośrednio działań wojennych zginęła dwójka Polaków, co jest do tej pory w tej wojnie się nie działo. Jeszcze raz pozwolę sobie złożyć wyrazy współczucia rodzinom tych ludzi. Oni nie powinni zginąć. Nie byli to oczywiście pierwsi Polacy, którzy zginęli w tej wojnie. Polscy ochotnicy biją się na froncie i zapewne część z nich zapłaciła już za to życiem. Ich rodzinom i im samym także chciałbym wyrazić współczucie. Natomiast to wydarzenie, które przejęło polskie media w całości, praktycznie ukryło pewne wydarzenia, które także były istotne. Kolejne państwo, które ucierpiało w wyniku rosyjskich zmasowanych ostrzałów w dniu 15 listopada 2022 roku, była Mołdawia, która w wyniku tych ostrzałów straciła na pewien czas dostęp do energii elektrycznej. Miał miejsce w wielu miejscach tego kraju tak zwany blackout, ponieważ ta infrastruktura zareagowała na Wydarzenia, na eksplozje związane z ostrzałami rosyjskimi. Odłączono linię, która dostarczała Mołdawii energię z Rumunii dla bezpieczeństwa. Przypomnę, że część rakiet, które spadają na Ukrainę, przelatuje nad terenem Mołdawii. To też jest tragiczna konsekwencja tej wojny. Zwłaszcza że już był przynajmniej jeden przypadek, kiedy zestrzelona rakieta przynajmniej częściowo spadła na teren Mołdawii. Kolejne ważne wydarzenie, o którym Kreml by bardzo nie chciał, żeby się wydarzyło, to jest wspólne oświadczenie Bidena i przewodniczącego Xi Jinpinga. Na pewno nie wymówiłem tego dobrze. Oni wspólnie potępili jakiekolwiek próby użycia broni jądrowej i straszenia bronią jądrową, między innymi w kontekście Ukrainy. Jest to, wydaje się, dość wyraźny sygnał dla Władimira Putina, że próby użycia broni jądrowej w Europie staną się także dla Chin niedopuszczalnym wydarzeniem i Chiny także zareagują na tego typu próby ustanowienia dominacji nad Ukrainą. To jest ważny sygnał w tej całej historii, zwłaszcza kiedy dzieją się takie wydarzenia jak przedwczoraj, kiedy większość moich znajomych zasypiała, zastanawiając się, mając w głowie, co będzie, jeśli na przykład zostanie użyty piąty punkt traktatu i dojdzie do wojny na dużą skalę. Kolejna rzecz, która gdzieś się w tym całym zamieszaniu zgubiła, to kolejne spotkanie w formacie Ramstein, na którym zostały już podjęte pewne decyzje o tym, co sojusznicy przekażą Ukrainie. Szwecja ma przekazać największy w historii pakiet pomocy Ukrainie, amunicję i uzbrojenie, w tym systemy przeciwlotnicze na kwotę 287 milionów dolarów. Hiszpania ma wysłać wyrzutnie Hawk i pociski do nich przeciwlotnicze także. Kanada ma wysłać pomoc na kwotę 500 milionów dolarów, w tym sprzęt zimowy, umundurowanie zimowe. Niemcy chcą wysłać artylerię i pociski rakietowe do systemów Mars, czyli tych odpowiedników HIMARSów. Grecja wyśle amunicję artyleryjską 155 mm, a Polska artylerię, amunicję i systemy przeciwlotnicze krótkiego zasięgu.
Także wydaje mi się, że teraz już mamy trochę więcej jasności w sprawie ostatnich wydarzeń, ale wciąż warto pamiętać, że najprawdopodobniej nie są to wszystkie informacje i warto je śledzić także osobiście na własną rękę, szukać różnych źródeł i konfrontować to, co ja tu mówię, także z tym, co mówią inni. Dziękuję pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.